Z zamiłowania jestem modelarzem samochodowym, no fascynuje mnie R C Drift, więc no temu poświęcam każdą wolną chwilę, jak tylko mogę. Chcemy jak największej liczbie osób pokazać, że zarówno osoby od czterech do dziewięćdziesięciu lat mogą, mogą tą dyscyplinę uprawiać.
Bardzo fajna impreza, bardzo mi się tutaj podoba. To jest bardzo fajnie zorganizowane, bardzo profesjonalnie. Dużo osób może tutaj przyjść. To jest bardzo fajna impreza dla dzieci. To jest odpowiednie miejsce na takie imprezy.
Podobają ci się samochody?
Tak.
A który ci się najbardziej podoba?
Marek Malucha.
Marek Marucha mu się podoba, czyli ten zielony, zielony samochód, który tam jeździ. Bardzo nam się podoba, myślimy, że, że więcej takich imprez powinno być organizowanych, a tego typu, kiedy e, mogą przyjść rodzice z dziećmi i popatrzeć na samochody, to bardzo dobry pomysł i więcej takich imprez w Galerii Echo.